W Szkole Podstawowej nr 2 w Łańcucie odbyło się wyjątkowe wydarzenie. Uczniowie mieli okazję spotkać się z Marcinem Prusem, byłym reprezentantem Polski w siatkówce oraz ambasadorem kampanii Odpal Umysł. Tematem spotkania było uzależnienie od alkoholu i narkotyków wśród młodzieży, problem, który wciąż budzi niepokój również w Polsce.
Kampania dotyczy wielu różnych aspektów funkcjonowania młodego człowieka. Przede wszystkim mówimy o uzależnieniach od środków psychotropowych, mówimy również o papierosach, mówimy o narkotykach, rzecz jasna. Nie zapominamy o telefonach komórkowych oraz wszystkich rzeczach, które mogą mieć negatywny wpływ na młodzież. Założenia są takie, aby przede wszystkim porozmawiać z młodzieżą w troszeczkę inny niż do tej pory sposób, w bardziej ciekawy, angażujący oraz w taki sposób, który na długo pozostanie w pamięci, przynajmniej takie są założenia.
Według badań Europejskiego Programu Badań Szkolnych nad używaniem alkoholu i narkotyków przeprowadzonych wśród 15- i 16-latków wynika, że aż 79% polskich nastolatków piło alkohol przynajmniej raz w życiu, a 23% miało kontakt z marihuaną. Te liczby pokazują, jak istotne są działania profilaktyczne w szkołach i jak dużą rolę odgrywa edukacja oraz autorytety, które potrafią trafić do młodych ludzi.
Spotkanie to zostało zorganizowane w ramach profilaktyki uzależnień, finansowane właśnie z Urzędu Miasta, w którym bierzemy udział dzięki dotacji finansowej, z której korzystamy, i właśnie to spotkanie z panem Marcinem Prusem jest jednym z elementów tej profilaktyki, w którym zapoznajemy uczniów z profilaktyką od uzależnień antyalkoholowych. Mamy również lekcje prowadzone w ramach profilaktyki przez nauczycieli, wychowawców, przez pedagogów, psychologów. To już jest kolejne spotkanie w naszej szkole. Pierwsze miało miejsce na początku tego roku szkolnego, w którym były poruszane ogólne problemy uzależnień od narkotyków, alkoholu, no i papierosów. Szczególnie uwagę tutaj zwracaliśmy na problem uzależnień od e-papierosów.
Spotkanie miało charakter motywacyjny i profilaktyczny. Uczniowie z zainteresowaniem słuchali historii byłego siatkarza, który podkreślał, jak prawdziwa siła to nie tylko ta fizyczna, ale przede wszystkim siła charakteru i umiejętność mówienia nie.
No niestety narkotyki schodzą coraz niżej, docierają do dzieciaków 11-12-letnich, papierosy stają się normą, szczególnie papierosy, które są jeszcze większą zmorą, bo przecież jest to smaczne, ładnie pachnie i do tego można przycwaniakować przed kolegą albo koleżanką.
Po części wykładowej szkolne siatkarki ze Szkoły Podstawowej nr 2 miały niepowtarzalną okazję wziąć udział w treningu piłki siatkowej.